Witam. Chciałem się pochwalić nowym zakupem e, zlewozmywakiem firmy Lavello e, o nazwie Decoro, półtorej komory. Kupiłem go na stronie alezlewy kropka p l. Zlewozmywak e, wygląda naprawdę super. To jest kolor grafitowy z ociekaczką, małą komorą, w której możemy myć tam naczynia, warzywa, owoce, z dodatkowym dozownikiem, również kupionym na stronie alezlewy kropka p l, z automatycznym syfonem, gdzie nie musimy, korkiem, gdzie nie musimy moczyć i brudzić sobie rąk w wodzie. Łatwy w czyszczeniu, nie zostawia śladów, nie rysuje się. Użytkujemy go już ponad dwa tygodnie. Jest naprawdę super i serdecznie go polecamy. Naprawdę jest ekstra. Dziękuję bardzo.